Witajcie, kochani. Książka Na ścieżce dobra, Pamiętnik Jasia, opowiada o 9-letnim chłopcu, który chodzi do szkoły, ma przyjaciół, rodzeństwo i mnóstwo przygód. Każdy z 12 rozdziałów to inna historia z jego życia. Czasem wesoła, czasem wzruszająca, ale zawsze kryje się w nich coś ważnego. Odwaga, przyjaźń, pamięć o przeszłości, wiara i miłość do rodziny. Mam nadzieję, że razem z Jasiem zatrzymasz się na chwilę, żeby pomyśleć o tym, co w życiu najpiękniejsze i przeżyć niezwykłą podróż w świat odkrywania dobra i piękna. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Rozdział pierwszy. Nowy rok, nowe wyzwania. Z pamiętnika Jasia. 1 września, wieczór. Dziś był pierwszy dzień szkoły. Niby nic nowego, ten sam budynek z czerwonej cegły, ta sama ławka pod oknem i pani Teresa z tym samym uśmiechem. A jednak coś było inaczej. Na początku lekcji pani powiedziała: dziś mamy nowego kolegę. Przywitajcie Olka. I wszedł chłopiec, szczupły, z ciemnymi włosami i smutnymi oczami, które wyglądały, jakby długo nie śmiały się prawdziwie. Stanął przy tablicy, patrząc w podłogę. Dzień dobry, wyszeptał. W klasie zrobiło się cicho. Tylko Kuba szturchnął mnie łokciem. Patrz, Jasiek, jaki dziwak! Ani słowa nie powiedział o sobie. Zacisnąłem zęby. Oj, nie lubię, gdy ktoś ocenia po wyglądzie. Ale nic nie powiedziałem. Jeszcze. W szkole. Na przerwie Olek usiadł sam, z plecakiem przy ławce. Jakby nie wiedział, co ma ze sobą zrobić. Inni biegali po korytarzu, śmiali się, a on siedział nieruchomo. Jaś podszedł ostrożnie. Hejka, jestem Jaś. Jak chcesz, to możesz usiąść ze mną na stołówce. Uśmiechnął się lekko. Olek wzruszył ramionami. Wiesz, może później, szepnął. Z daleka przyglądała się temu Zosia. Podeszła do Jasia. Wiesz, Jasiek, on się chyba wstydzi. Chyba nie miał łatwo. Może coś stracił? Na lekcji plastyki Olek narysował dom, ale bez okien. Oj, to smutne, szepnęła Zosia. Wiesz, może przygotujmy dla niego klasową kartkę powitalną.
Na boisku. Pod koniec dnia chłopcy grali w piłkę. Jaś zobaczył Olka, który samotnie stał przy ogrodzeniu, z rękami w kieszeniach. Olek, Olek, chcesz zagrać z nami? Zawołał. Ja? Ja? Nie umiem. To nic, krzyknął Jaś. Ja też kiedyś nie umiałem, a teraz zobacz, czasem mi się uda trafić. Olek zawahał się, ale podszedł. I kiedy przypadkiem kopnął piłkę, trafił prosto do bramki. Kuba zawołał: Ale masz szczęście, chłopie! Zagrasz z nami jutro? Na twarzy Olka pierwszy raz tego dnia pojawił się uśmiech. W domu Jasia. Wieczorem przy kolacji mama zapytała: Jak minął pierwszy dzień w szkole, Jasiu? Dobrze, mamuś, ale Olek, nowy kolega, wydaje się jakiś smutny. Staraliśmy się, żeby poczuł się lepiej. Tata spojrzał na syna z uznaniem. Czasem jeden serdeczny gest, synku, znaczy więcej niż 1000 słów. A Kacper, starszy brat, rzucił z uśmiechem. Ja to bym mu dał pograć na mojej konsoli. Wiesz, to też działa. Mała Ania dodała poważnie. A ja to bym mu dała misia przytulaka. Jaś spojrzał na nich i poczuł, że ma naprawdę wspaniałą rodzinę. Potem, zanim zasnął, uklęknął przy łóżku. Panie Jezu, dziękuję za dom, szkołę i nowego kolegę. Proszę, pomóż mu być szczęśliwym. Amen. Opowieść taty. Historia o Stasiu. Tata usiadł przy łóżku Jasia. Pogładził go po głowie i powiedział cicho. Chcesz posłuchać historii z mojego dzieciństwa? Jaś przytaknął bez słowa. To była trzecia klasa. Chodziłem wtedy do szkoły w tej samej miejscowości, co ty teraz. I w naszej klasie był chłopiec o imieniu Staś. Był inny niż my, taki cichy, nigdy się nie chwalił, nie śmiał za głośno. Zawsze w tym samym granatowym swetrze, choć było zimno. Miał wytarte buty i tornister z cerowanej skóry. Ale wiesz, Jasiu, miał coś, czego nie da się kupić. Dobre serce.
Jaś spojrzał z zaciekawieniem. A oceny miał dobre? Nie, nie zawsze. Czasem nie zdążył odrobić zadania, bo musiał pomagać mamie, ale nigdy się nie skarżył. Po prostu był. Zawsze z jakimś spokojnym uśmiechem. Pewnego dnia zgubiłem zeszyt. I to ten najważniejszy do języka polskiego. Nauczycielka zawsze pytała o zadania. Byłem przerażony. Miałem ochotę udawać chorego albo schować się w szatni. Jaś zachichotał cicho, ale słuchał dalej. I wtedy to Staś zobaczył moją minę. Nie pytał. Po prostu wyjął swój zeszyt i wsunął mi go do ręki. Weź, ja dziś powiem, że zapomniałem. Za nie mówiłem. Chciałem protestować, ale już się oddalił. Siedział w ławce spokojnie, jakby nic się nie stało, choć doskonale wiedział, że dostanie uwagę. I tak się stało. Nauczycielka zganiła go, a ja milczałem przez cały dzień. I miałem kamień w sercu. Jaś ścisnął dłoń taty. I co, i co zrobiłeś? Następnego dnia nie wytrzymałem. Podniosłem rękę i poprosiłem panią o głos. Przy tablicy powiedziałem prawdę, że to mój zeszyt się zgubił, a Jaś tylko mi pomógł. Popatrzył Jaś na tatę z szeroko otwartymi oczami. Nauczycielka spojrzała zdumiona, a Staś uśmiechnął się tylko lekko, jakby chciał powiedzieć: nic się nie stało. I wciąż patrzył na mnie życzliwie, jakby to on dostał prezent, a nie naganę. W pokoju na chwilę zapanowała cisza. Tylko zegar w kuchni tykał cicho, jakby odmierzał ważne słowa. Chciałbym być taki jak Staś, powiedział Jaś cicho. Synku, tata uśmiechnął się i pogładził go po włosach. Już jesteś, już jesteś na dobrej drodze. A jaki morał tej opowieści? Dobro czasem wyraża się w cichym poświęceniu, a odwaga w przyznaniu do prawdy. Obie te drogi prowadzą do serca uczciwego człowieka. A ty? Czy kiedyś pomogłeś komuś w trudnej sytuacji? Nawet wtedy, gdy nie było to dla ciebie łatwe?